Rozstanie jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń, z jakim możemy się w życiu zmierzyć. Gdy dowiadujesz się, że twój były partner po rozstaniu z tobą szybko znalazł kogoś nowego, ból może być niewyobrażalny. Ta nagła informacja wstrząsa tobą do głębi, wywołując burzę emocji. Szok, zaskoczenie, poczucie odrzucenia, poczucie samotności. Mężczyzna, którego kochałaś, jest teraz w nowym związku, a twoje serce nadal krwawi. Jak dalej żyć, gdy nie możesz porzucić marzeń o byciu z nim? Jak pogodzić się z faktem, że ktoś, kto kiedyś był twoim światem, teraz dzieli swoje życie z kimś innym? To uczucie może być miażdżące, zwłaszcza gdy poczujesz się niegodna, gruba, głupia, brzydka i bezużyteczna. Wiele takich określeń słyszałem od kobiet na swoich sesjach. Kochałaś go tak bardzo, że trudno uwierzyć, iż znalazł szczęście w ramionach innej osoby. Ten ból jest realny i wymaga od ciebie akceptacji straty oraz opłakania jej. Pierwszym krokiem w radzeniu sobie z tą sytuacją jest zadbanie o siebie. Bądź dla siebie delikatna, kochająca, miła i współczująca. Warto zrozumieć, że każdy ma swój własny sposób radzenia sobie z emocjami. Może się okazać, że twój były partner był już emocjonalnie gotowy na nowy związek, nawet gdy ty nawet jeszcze nie myślałaś o rozstaniu. To nie oznacza, że jego uczucia wobec ciebie były nieistotne, lecz pokazuje, że każdy przechodzi przez proces rozstania na swój własny sposób. Nowa relacja twojego byłego partnera może być reakcją na ból rozstania. Często po zerwaniu, i zakładamy, że to ty zrezygnowałaś z dalszej relacji z nim, on bardzo szybko znajduje się w nowym związku, co zresztą może mu się wydawać miłością od pierwszego wejrzenia. Jednak takie relacje często są krótkotrwałym ukojeniem, które pomaga tej osobie poczuć się lepiej po rozstaniu. Brakuje im głębi i stabilności, ponieważ wynikają z impulsywnych reakcji, a nie z głębokich uczuć. To jest forma ucieczki od bólu, od lęku, od poczucia, nie wiem, porzucenia. Perspektywa samotności po rozstaniu jest dla wielu ludzi przerażająca. Ciche chwile spędzone sam na sam z własnymi myślami mogą być trudne do zniesienia. W takiej sytuacji szybkie znalezienie nowego partnera może być mechanizmem radzenia sobie, pozwalającym uniknąć lęku przed samotnością i trudności związanych z procesem gojenia się ran po rozstaniu.
Rozstanie, mimo że bolesne, może otworzyć drzwi do nowego początku. Dla niektórych ludzi nowy związek jest symbolem pozostawienia przeszłości za sobą i rozpoczęcia nowej przygody. Twój były partner, znajdując szybko nową miłość, może chcieć zdystansować się od emocjonalnych śladów w związku z tobą. Zaangażowanie się w nową relację może być dla niego strategią radzenia sobie, która pomaga mu uzyskać równowagę, udowodnić zarówno sobie, jak i innym, że jest gotów na nowe romantyczne doświadczenia. Możliwe jest, że twój były partner rozpoczął proces żałoby już będąc w związku z tobą. Ten proces nazywa się przewidującym żalem. Może rozpocząć się, gdy związek zaczyna pokazywać oznaki końca. Emocjonalne odłączenie może zacząć się wcześniej, dając twojemu byłemu partnerowi więcej czasu na przetworzenie straty, która ma nastąpić. W rezultacie, gdy związek się zakończył, mógł już być na dalszym etapie procesu uzdrowienia i pogodzenia się w związku z tym, co się stało. Niektórzy ludzie starają się uniknąć bólu związanego z rozstaniem, szybko angażując się w nowy związek. To dla nich sposób na uniknięcie trudności emocjonalnych i zaprzeczenie żalu, który często towarzyszy końcowi ważnego związku. Nowy związek może być na chwilę ukojeniem i odwróceniem uwagi, ale w końcu emocje wybuchną, czy z tą osobą, czy z nową, czy z kolejną. Serce nie podąża za ustalonym harmonogramem. Może się okazać, że twój były partner po prostu był gotowy na nowe połączenie. Emocjonalna dynamika jest skomplikowana i różni się u każdej osoby. Niektórzy są w stanie szybko przenieść swoje uczucia na nowy związek, ponieważ potrafią podzielić je na takie przedziały czasowe, które przypisują do konkretnych osób. Być może zobaczył szansę na szczęście z nową osobą i skorzystał z niej, ponieważ pragnął ekscytacji, dreszczyku emocji, które towarzyszą nowemu romansowi. Jeśli twój związek był pełen niepokoju, twój partner mógł czekać na kogoś, kto sprawi, że znów poczuje się spokojny i szczęśliwy. Warto zrozumieć, że każda osoba ma swój własny, jedynie niepowtarzalny sposób radzenia sobie z rozstaniem i wchodzenia w nowy związek. To, że twój były partner szybko znalazł kogoś innego, nie oznacza, że twoja relacja z nim nie miała dla niego znaczenia. Pamiętajmy, każdy przechodzi przez ten proces na swój unikalny sposób. Kiedy doświadczasz rozstania, to naturalnie, że czujesz żal i smutek. Nie ukrywaj tych emocji, nie oczekuj od siebie, że natychmiast przestaniesz kochać swojego byłego partnera. Pozwól sobie na żałobę, daj sobie czas na przetworzenie emocji i wyjście na prostą. Akceptacja swoich uczuć jest kluczowa w procesie gojenia się ran.
Przeżywanie tych emocji pozwoli ci wreszcie je uwolnić i pójść dalej. Rozstanie może prowadzić do utraty poczucia własnej wartości, obniżenia samooceny. Często o tym słyszę. Możesz zacząć się zastanawiać, dlaczego twój były tak szybko znalazł kogoś innego i czy to twój błąd, że odszedł? Czy być może żałujesz, że chciałaś, żeby odszedł? Ale pamiętaj, że to, co się wydarzyło, nie definiuje twojej wartości jako osoby. Skoncentruj się na miłości własnej. Przeznacz czas na rozwijanie swoich pasji, dbanie o swoje zdrowie i dobrostan emocjonalny oraz budowanie zdrowych relacji z innymi ludźmi. Ważne jest, aby ustalić zdrowe granice po rozstaniu. Ogranicz kontakt z byłym partnerem przynajmniej na jakiś czas, aby dać sobie szansę na zagojenie się emocji i skupienie się na sobie. Chciałoby się powiedzieć, och ci mężczyźni, kto ich zrozumie i za nimi nadąży. Podam ci teraz kilka prostych sposobów radzenia sobie po rozstaniu. Wsparcie rodziny i przyjaciół. Pamiętaj, nie jesteś sama. Dziel się swoimi uczuciami z bliskimi osobami, które mogą cię wysłuchać i wesprzeć. Czas spędzony z ludźmi, którzy cię kochają, może pomóc ci złagodzić ból i przypomnieć ci, że jesteś wartościowa i kochana. Profesjonalna pomoc. Jeśli ból staje się nie do zniesienia, warto skorzystać z pomocy terapeuty lub psychologa. Specjalista może pomóc ci przepracować trudne emocje i znaleźć zdrowe sposoby radzenia sobie z tą sytuacją. Aktywność fizyczna. Regularne ćwiczenia fizyczne mogą znacząco poprawić twoje samopoczucie. Endorfiny wydzielane podczas aktywności fizycznej pomogą ci poczuć się lepiej i zredukować stres. Nowe hobby i zainteresowania. Skieruj swoją uwagę, swoją energię na coś, co zawsze chciałaś robić, ale nie miałaś na to czasu. Może to być nauka języka, malowanie, gra na instrumencie, czy jakakolwiek inna pasja, która przyniesie ci radość i poczucie spełnienia. Medytacja i mindfulness. Techniki medytacyjne i ćwiczenia uważności mogą pomóc ci uspokoić umysł i znaleźć wewnętrzny spokój. Regularna praktyka medytacyjna może przynieść ulgę w trudnych momentach i pomóc ci skupić się na chwili obecnej. Unikanie kontaktu z byłym partnerem. Chociaż może być to trudne, ograniczenie kontaktu z byłym partnerem może pomóc i zazwyczaj pomaga w procesie gojenia się ran. To da ci przestrzeń, by skupić się na sobie i swoich potrzebach. Podróże. Jeśli masz taką możliwość, podróżuj. Zmiana otoczenia, zmiana lokalizacji, poznawanie nowych miejsc i kultur może dać ci nowe perspektywy i pomóc oderwać się od trudnych emocji.
Prowadzenie dziennika. Pisanie o swoich uczuciach może być bardzo terapeutyczne. Prowadzenie dziennika pozwala na przetworzenie emocji i zrozumienie samej siebie na głębszym poziomie. Dobroczynność i wolontariat. Pomaganie innym może przynieść ogromną satysfakcję i poczucie sensu. Skierowanie swojej uwagi na potrzeby innych może również pomóc w przezwyciężeniu własnych trudności. Jest takie powiedzenie, że czas leczy rany. Nie bardzo się z tym zgadzam. Tak naprawdę trzeba zrobić to samemu. Czas może tylko łagodzi i przykrywa wszystko kolejnymi przeżyciami i zdarzeniami. Wcześniej czy później to wyjdzie i zazwyczaj w najmniej spodziewanym momencie. Dlatego warto przepracować ten temat jak najszybciej. Najważniejsze jest, abyś była dla siebie dobra, cierpliwa i łaskawa. Przejście przez ból po rozstaniu jest trudne, ale jest to również okazja do wzrostu i odkrycia nowej, silniejszej wersji siebie, czego Ci życzę. Jeśli chcesz o tym porozmawiać, to zapraszam do mnie na konsultację online. Link do konsultacji znajdziesz w opisie mojego profilu lub pisz na kontakt@lovecoaching.pl. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.